Już nie boję się ciszy, w niej odnajduję rytm. Każdy oddech to modlitwa, jestem, więc żyję dziś. Lęk stał się nauczycielem, a ból starym przyjacielem. Pokazał mi, jak z kruchych skrzydeł zrobić stalowe niebo. Szukam już ratunku w cudzych oczach, mam w sobie światło, które mnie prowadza. Wstałam z popiołu, wciąż się unoszę. To, co miało złamać, dziś daje mi moc ogromną. Każda rana jest historią, której się nie wstydzę, bo nawet po burzy wciąż widzę słońce. Nie jestem już cieniem dawnych dni, jestem sobą, pełną wersją siebie bez win. Patrzę w lustro i widzę nie lęk, lecz drogę. Każdy krok, co bolał, doprowadził mnie do tego progu. Nie chcę już uciekać, chcę żyć odważnie, bo nawet w upadku jest piękno, jeśli wstaniesz. Nie potrzebuję już maski ani zbroi, wystarczy serce, ono wszystko mówi. Wstałam z popiołu, wciąż się unoszę. To, co miało złamać, dziś daje mi moc ogromną. Każda rana jest historią, której się nie wstydzę, bo nawet po burzy wciąż widzę słońce. Nie jestem już cieniem dawnych dni, jestem sobą, pełną wersją siebie bez win. Nie szukam już ratunku w cudzych oczach, mam w sobie światło, które mnie prowadza. Wstałam z popiołu, wciąż się unoszę. To, co miało złamać, dziś obręże mi moc ogromną. Każda rana jest historią, której się nie wstydzę, bo nawet po burzy wciąż widzę słońce. Nie jestem już cieniem dawnych dni, jestem sobą, pełną wersją siebie bez win. Wstałam z popiołu, wciąż się unoszę. To, co miało złamać, dziś daje mi moc ogromną. Każda rana jest historią, której się nie wstydzę, bo nawet po burzy wciąż widzę słońce. Nie jestem już cieniem dawnych dni, jestem sobą, pełną wersją siebie bez win. Wstałam z popiołu, wciąż się unoszę. To, co miało złamać, dziś daje mi moc ogromną. Każda rana jest historią, której się nie wstydzę, bo nawet po burzy wciąż widzę słońce. Nie jestem już cieniem dawnych dni, jestem sobą, pełną wersją siebie bez win.